Witam Państwa w kolejnym odcinku z Powiatowego Urzędu Pracy. Dzisiaj naszym gościem jest pani Barbara Borowicz, naczelnik Wydziału Poradnictwa Zawodowego i Promocji. A rozmawiać będziemy o szkoleniu, które odbywa się w Tarnowie w Urzędzie Pracy. Dotyczy ono aktywnych sposobów poszukiwania pracy. Proszę nam opowiedzieć w skrócie, jak wyglądają te zajęcia i kto bierze w nich udział.
Szkolenie z zakresu umiejętności poszukiwania pracy jest skierowane przede wszystkim dla osób, które nie potrafią poszukiwać pracy, ponieważ nie mają w tym zakresie żadnych doświadczeń. Na przykład ukończyły szkołę, nie miały dotychczas takich zajęć z zakresu, jak poruszać się po rynku pracy, albo osób, które poszukiwały pracy, ale spotkały się to z niepowodzeniem i tak naprawdę tracą już wiarę w sens podejmowania dalszych działań, ponieważ spotykając się ciągle z odmową, myślą sobie właściwie, no to nie ma sensu dalej szukać, skoro nikt nie chce mnie przyjąć do pracy. Ale również dla osób, które po długotrwałym pobyciu poza rynkiem pracy chcą powrócić na rynek pracy, ale widzą, że na tym rynku pracy dużo się pozmieniało i tak naprawdę nie wiedzą, w jaki sposób teraz zwrócić się do pracodawcy, jak napisać dokumenty aplikacyjne, żeby szybko i skutecznie osiągnąć sukces.
Proszę powiedzieć w takim razie, co znajduje się w punktach tego szkolenia, jakich umiejętności mogą się nauczyć te osoby, które udział biorą w tym szkoleniu?
Tak naprawdę szkolenie to jest poznanie rynku pracy. Krok po kroku nauczenie się, jak postępować, żeby działania zakończyły się sukcesem. Czyli przede wszystkim poznanie, jakie są oferty pracy, jak je analizować, jak analizować te oferty, które pojawiają się zarówno w gazetach, na stronach internetowych, w ofercie Urzędu Pracy, jak przygotować siebie. Czyli tak naprawdę patrząc na to, jakie są oczekiwania pracodawców, jakie powinniśmy mieć umiejętności, jakie dodatkowo zdobyć, uczestnicząc w kursach, żeby tak naprawdę nie odpowiadać na oferty i uczestniczyć w szkoleniach, które po prostu są teraz ogólnie dostępne na zasadzie jest szkolenie, zgłaszam się na nie, bo w tym momencie mogę brać udział, a tak naprawdę jest to niespójne zarówno z naszym dotychczasowym doświadczeniem zawodowym, kwalifikacjami, ale również zainteresowaniami czy predyspozycjami. Później zgłaszając się do pracodawcy, oferujemy nieraz siebie jako kandydata do pracy, który ma różne umiejętności, ale one są niespójne, nieraz niezgodne z tym, co chcielibyśmy robić i pracodawca tak naprawdę zastanawia się, no ta osoba coś potrafi, ale nie potrafi powiedzieć, dlaczego takie umiejętności zdobyła i, i naprawdę nie ma w tym kierunku zainteresowań.
Poza tym w trakcie szkolenia poznajemy swoje mocne strony, atuty, uczymy się, uczymy się, w jaki sposób je eksponować. Przygotowujemy się do rozmowy kwalifikacyjnej. Rozmowa kwalifikacyjna to jest kluczowy element poszukiwania pracy. Mało kto zwraca na to uwagę, że pracodawca w ciągu paru, parunastu, czasami paru dziesięciu minut podejmuje decyzję na podstawie nie tylko tego, jakie ktoś ma kwalifikacje, czyli ukończoną szkołę, czy zdobyte kursy, ale również jaką jest osobą, jaką ma motywację do podjęcia pracy. Czy jest to osoba, która się łatwo komunikuje, czy nawiązuje kontakt wzrokowy, czy jest pewna siebie, czy jest wiarygodna, czy informacje, które przekazuje, są spójne, czy można jej po prostu zaufać jako osobie, która będzie użytkowała mienie znacznej wartości.
Bardzo dziękuję, a Państwa jeszcze zapraszam, abyście zobaczyli, jak te zajęcia wyglądają.
Myślę, że ważne jest, jak radzić sobie ze stresem, także jak przygotować się do rozmowy z pracodawcą. Rozmawiamy między sobą oczywiście, pracujemy w grupach, także indywidualnie.
Dla mnie jest bardzo ważne to, że mamy możliwość tutaj nagrania się na wideo C V.
Myślę, że warto skorzystać ze względu na mm, możliwość poznania nowych ludzi, wymienienia doświadczeń wspólnych i myślę, że warto przyjść.
Osobiście będzie mi potrzebne więcej pewności siebie, którą tu raczej zdobywam w pracy z grupą i tu z panią.
Przede wszystkim uczymy się, jak powinniśmy zachowywać się podczas rozmowy kwalifikacyjnej, jakie najczęściej są zadawane pytania przez pracodawcę oraz napisanie C V tak, tak jak powinno ono wyglądać.
Ja się dowiedziałam o kursie od pani Gosi, która prowadzi to szkolenie. No i spró- spróbowałam po prostu, czemu nie. Myślę, że warto.
Na koniec tradycyjnie jest z nami pani Elżbieta Radwan, pośrednik pracy. Witamy.
I przedstawimy dzisiaj Państwu najświeższe oferty pracy, jakie znajdują się między innymi w Tarnowie w Powiatowym Urzędzie Pracy. Proszę powiedzieć, od czego zaczniemy, od jakiej oferty?
Na początku chciałabym przedstawić ofertę koordynatora projektów unijnych. Pracodawca poszukuje osoby z wykształceniem minimum średnim, umiejących pisać projekty unijne, a także projekty do Urzędu Miasta i Gminy, osoby, które znają problematykę szkolną i przedszkolną. Praca tu jest w Tarnowie, na umowę zlecenie, wynagrodzenie uzależnione tu jest od projektu. Kolejna oferta, którą chciałabym przedstawić, to oferta nauczyciel wychowania przedszkolnego. Kandydat na to stanowisko musi posiadać wykształcenie wyższe kierunkowe, czyli nauczanie przedszkolne, minimum dwuletnie doświadczenie na stanowisku. Mile widziana będzie osoba, która posiada dodatkowe umiejętności, na przykład znajomość języka angielskiego na poziomie B dwa. Praca jest w Tarnowie na umowę zlecenie na pół etatu. Powiatowy Urząd Pracy dysponuje również ofertami na pracownika kuchni i pracownika obsługi klienta. Jest to praca w nowo powstałym, w nowo powstałej restauracji K F C. Praca będzie przez całą dobę, przy czym godziny pracy są do ustalenia z pracodawcą. Pracodawca poszukuje osób posiadających książeczkę sanepidowską. Mogą być również osoby z orzeczonym stopniem niepełnosprawności. Tutaj wymiar etatu jest również do ustalenia. Może to być pół etatu, również cały etat. Praca na umowę zlecenie. Zapisy prowadzi Urząd Pracy, ponieważ organizujemy takie spotkanie z pracodawcą, giełdę pracy i osoby zainteresowane zapraszam albo do pokoju numer trzy do Urzędu Pracy w Tarnowie w celu zapisania się na listę, ewentualnie można zapisać się telefonicznie pod numerami czternaście sześćset osiemdziesiąt osiem dwadzieścia trzy pięćdziesiąt siedem lub czternaście sześćset osiemdziesiąt osiem dwadzieścia trzy pięćdziesiąt osiem. Oferta pracy na samodzielnego piekarza piecowego. Miejsce pracy jest w piekarni w Tarnowie. Pracodawca poszukuje osoby z wykształceniem zasadniczym zawodowym, mile widziane doświadczenie, może być również osoba ze stopniem niepełnosprawności. I praca, jak już wspomniałam, jest na samodzielnym stanowisku.
To wszystkie oferty, jakie dzisiaj Państwu przedstawiliśmy, a ja zapraszam już do kolejnego odcinka za tydzień.